Nareszcie, nareszcie pośród żywych. Ponagrywałem zaległe nagrania i wreszcie mogę zacząć coś od nowa. Witajcie. Bardzo długo mnie nie było, bo tyle się działo w przestrzeni, że dobrze, że w ogóle uwinąłem się jeszcze w kwietniu. Chociaż zależy od tego, kiedy ten materiał wrzucę, bo może się okazać, że w nawale różnych tam terminów wrzucę to dopiero w maju. Zobaczymy. Tak czy siak, dzisiaj nie wiem, czy będę mówił długo, czy krótko, ale dobrze będzie już na początku wymienić to, o czym chcę powiedzieć. A są to cztery rzeczy, jak sobie w głowie ułożyłem. Najpierw chcę podzielić się z wami pewną obserwacją, jeżeli chodzi o kanał na YouTube. Jako drugi temat to chcę odpowiedzieć na komentarz, na który obiecałem, że odpiszę, ale nie odpisałem, a było to pytanie od serdecznego widza kanału BezChaosowania Kaylee Guarana. Było to pytanie odnośnie postu, jaki stosuję i chcę tutaj o tym opowiedzieć. Jako trzecią rzecz to wezmę na tapetę, mówiąc górnolotnie, sytuację na świecie. Nic szczególnego, ja chcę po prostu się odnieść jakby słownie do otaczającego nas świata, tak raczej skrótowo. A jako ostatni temat myślę, że powiem o planach moich na przyszłe materiały odnośnie kanału BezChaosowania, ale zanim to wszystko, to tutaj już bardzo Wam dziękuję za wsparcie, jakie od Was płynie w moją stronę, czyli w stronę kanału BezChaosowania. Bardzo dziękuję. Dziękuję za każdą formę wsparcia, bo to dla mnie jest taki wiatr w skrzydła, że nawet nie zdajecie sobie sprawy, wiecie? Nie zdajecie. A mówię w taki sposób jako o wsparciu w moją stronę, czyli w stronę kanału BezChaosowania. Ponieważ zauważyłem, że już jakiś czas temu zauważyłem, że odwiedzający kanał BezChaosowania myślą, że to jest jakieś grupowe dzieło, że ten kanał tworzy co najmniej kilka osób. Takie coś zaobserwowałem, a przecież każdy pojedynczy materiał od roku 2013, który się pojawił tutaj, wyszedł tylko i wyłącznie spod mojej ręki. Oczywiście poza czytaniami i filmami Urszuli, mojej kochanej. Ale nigdy nie była to żadna grupowa robota. Ja jestem takim, <laughs> by tak rzec, samorobkiem, że albo odmawiam, albo nawet nie odpisuję na jakiekolwiek propozycje współpracy. Stąd tak bardzo mnie dziwi, że to nasze BezChaosowanie może być odbierane jako jakaś grupowa praca, jakaś grupa osób. Ale to może przez tą moją anonimowość.
Podejrzewam, przez to, że nigdy się nie przedstawiam z nazwiska. W każdym razie coś takiego zauważyłem. No nic, zostawmy to teraz. A poza tym cieszy mnie, przeogromnie mnie cieszy wasza cierpliwość i można powiedzieć wręcz wierność wobec treści, które można tutaj znaleźć, bo widzę, że często wielu z was wraca do pewnych nagrań i jakby rewiduje swoje poprzednie spostrzeżenia nawet sprzed lat. A to też świadczy o niezwykłej aktualności rzeczy, które przecież nierzadko są ponadwiekowe, nie? A jednak cały czas prowokują do jakichś przemyśleń. Cieszę się, bo dzięki takiej postawie z waszej strony widzę, że nie nagrywam w próżni i że nie są to jakieś, powiedzmy, rzeczy, które się dezaktualizują po tygodniu, że nie są to tego typu wrzutki, co jest niemalże normą w dzisiejszym przeinformowanym, przebodźcowanym, bez końca aktualizującym się przekazie informacji i świecie, internecie, prawda? A przyznam, że już od początku mi zależało na czymś takim, ażeby te treści na kanale BezChaosowania były zawsze aktualne i zawsze wprowadzające do życia odbiorcy coś, co może go podbudować. Żeby to nie były wrzutki, jak nieraz się obserwuje, po prostu bez korzenia. Takie liście, które zaraz po porywie wiatru czasu odpadają. Ale powiedziałem, no. Odpadają i już na próżno by ich szukać, prawda? A to jest jednak przekaz BezChaosowania jest tak zakorzeniony, że nigdy się nie zdeaktualizuje. Fajnie. Chyba nie chcę dzisiaj mówić dużo, bo gdybym chciał wam wyłożyć to, co mi siedzi w głowie i w sercu i na duszy, a i opisywać to, to myślę, że mogłoby to trwać <laughs> dłużej niż niejedna książka tutaj, a ja mam już, szczerze mówiąc, dość tych rozwleczonych nagrań, serio. Prawdopodobnie gdyby ktoś puścił <laughs> ciurkiem wszystkie moje nagrania do mikrofonu, to miałby jakieś, nie wiem, 2 tygodnie ciągłego, bez przerwy słuchania mojego głosu. Boże, już dość, naprawdę dość już takich rozlewisk. Ale skoro już zacząłem jakieś robić <laughs> Porównywania to wybaczcie, ale znowuż polecę na takie uroczyska porównań, bo powiem tak, że lepiej już przysiąść na moment w jakimś gaiku nad oczkiem wodnym, niż nad takimi przedłużającymi się rozlewiskami. Dość już mam tych oceanów słownych, naprawdę. Po prostu lepiej być zwięźlejszym. I nie mówię tu koniecznie o jakichś takich jak tutaj nagraniach przemyśleń, bo raptem żadne z nich chyba nigdy nie trwało 30 minut, więc spoko, ale mówię o tych wielogodzinnych książkach. Już naprawdę wystarczy, bo właśnie przez to później dochodzi do takich nieporozumień, że kiedy ludzie widzą dziesiątki audiobooków dopracowanych wizualnie, interaktywnych, z muzyką, z podziałem na rozdziały i tak dalej, to wtedy nie wierzą, że może to zrobić jedna osoba. I wiecie co? Przyznam, że mnie to troszkę ubodło. Coś takiego. Nie jestem widać tak altruistyczny w swoich poczynaniach, jakim chciałbym być, ale to jest fakt, ubodło mnie, coś takiego dotknęło. Taka we mnie małostkowość się obudziła, że jednak utożsamiam się z tym, co robię. No bo czemu nie? Ten kanał, tak jak ostatnio mówiłem, to jest taki mój dziennik, to jest takie moje archiwum. I w ogóle powiem wam, że człowiek, im dłużej się obserwuje, tym widzę, że człowiek z wiekiem się psuje. Chyba zacznę jednak przedstawiać się przed nagraniami. Zauważyłem, że ludzie po drugiej stronie głośnika czy ekranu potrzebują tego po prostu. Ja sam, będąc odbiorcą, często tego potrzebuję. Bo inaczej przecież te treści, jeżeli nie są przyklejone imieniem i nazwiskiem do kogoś konkretnego, a dzisiaj, w dobie tej sztucznej inteligencji, kiedy te przekazy naprawdę coraz rzadziej mają konkretnego twórcę, to jeżeli te treści nie są przyklejone do kogoś imieniem i nazwiskiem, kogoś konkretnego, to można powiedzieć, że ślizgają się po bezpłciowości. Jakkolwiek byłyby ważne i istotne. <laughs> Chyba zacznę się przedstawiać coś w stylu Cześć, z tej strony Czesław Michałowski, twórca kanału BezChaosowania. Niesamowite, bo nigdy na przestrzeni 12 lat ponad istnienia kanału nigdy tego nie robiłem. Przy żadnym audiobooku nie powiedziałem, kto to czyta. Przy żadnym. Ale odbijam od tego, odbijam od takich tam narzekań, bo jest zbyt wiosennie, jest zbyt słonecznie, zbyt ładnie mi to wszystko pachnie, żebym brnął w takie bzdury.
A więc przejdę już do rzeczy pierwszej, z którą do Was przychodzę. Przejdę już do pytania od serdecznego kolegi, nie wiem, czy dobrze wymawiam, Keili Guarana, odnośnie postu, jaki stosuję. Ale może najpierw przytoczę to pytanie w całości. Zaraz. Tu mam. Czesławie, może opowiesz coś więcej na live o głodówkach, jakie stosujesz. Ja czasami stosuję tak zwane combo. Jednego dnia, czyli dzień milczenia, dzień głodowy, dzień bez elektroniki, internetu czy muzyki oraz dzień bez stymulacji, yerba mate, kawa czarna. Jest to wtedy wyjątkowy czas dla mego ducha, zdrowia. O, ale teraz widzę, że pytałeś o live'a na ten temat. No to jak kiedyś będę robić transmisję na żywo, to też się odniosę do tego tematu. Może nawet pogadamy, że tak powiem, bezpośrednio na łączach. Ale odnosząc się do twojego pytania, to zanim cokolwiek opowiem, to jednak zaciekawiło mnie to, czy te dni, które wymieniłeś, czyli dzień milczenia, dzień głodowy, dzień bez elektroniki, dzień bez stymulacji, to czy brak tych wszystkich czynności odbywa się u ciebie w jeden dzień, czy jednego dnia obchodzisz się bez tego drugiego, bez tego trzeciego i tak dalej. Napisałeś kombo, więc zgaduję, że chodzi o pierwszą opcję, to znaczy masz w tygodniu dzień postu od tych wszystkich czynności. Tak to rozumiem, chyba o tym pisałeś. No powiem ci, że taka higiena, taka można powiedzieć holistyczna higiena, taki post, to jest coś odważnego. No ale też na pewno wiele korzyści z sobą niesie, nie? Może kiedyś się, chciałem powiedzieć zmuszę, ale zmuszę to złe słowo. Może kiedyś się pochylę nad czymś takim. Ale u mnie wygląda to o wiele prościej. Powiem wam, odpowiadając, mój drogi, na twoje pytanie. Ja założyłem sobie tak zwany post przerywany, ale taki, jakiego się raczej nie spotyka, który raczej nigdzie przez nikogo nie będzie zalecany. Ale z tego, co widzę, mnie bardzo on służy i z większym lub mniejszym powodzeniem staram się go stosować. Zaraz powiem, jak to u mnie wygląda. Prawdopodobnie wielu z was wie, na czym polega post przerywany, ale ja tutaj nie wchodzę w jego takie godzinowe rodzaje, bo to dla mnie jest coś niedorzecznego, wiecie. Ogólnie mówiąc, Ogólnie rzecz ujmując, to wygląda to tak, że jednego dnia jesz, <laughs> a drugiego pościsz. To jest prosta sprawa. Ale ja ten post, obserwując reakcję mojego organizmu i mojej psychiki, rozbudowałem. Początkowo nie jadłem co drugi dzień, czyli poniedziałek jem, wtorek post, środa jem, czwartek post, piątek jem, sobota post, niedziela jem. I tak to wyglądało, ale nie podobało mi się takie coś, że w niedzielę i poniedziałek przypada jedzenie. To była jedna rzecz. A dwa, to to, że taki post jakoś nawet psychicznie mnie nie zadowalał. Coś jakby to było dla mnie zbyt małym wyrzeczeniem. I wtedy postanowiłem, i chcę tutaj dodać, że dla mnie też bardzo ważną rolę odgrywa symetria. To postanowiłem zmienić dni jedzenia i postu i od jakichś 7 miesięcy staram się jeść tylko w 3 dni w tygodniu. Taki post przerywany. Tylko 3 dni w tygodniu, czyli w poniedziałek, w środę i w piątek jem. Ale to nie jest taka znowu surowa sprawa, jakby się to mogło wydawać, bo nie stosuję żadnych tak zwanych diet wewnętrznych. Nie ograniczam żadnych napojów czy przypraw. Poza tym, jeżeli jestem u kogoś, to nie chcę wprawiać go w zakłopotanie moim trybem życia, nie? Nawet jeżeli jest dzień postu, a ktoś mi coś serwuje, to ja z przyjemnością to zjem. No i tak jak mówię, żadnych specjalnych wytycznych sobie nie narzucam poza jedzeniem 3 dni w tygodniu. A w te dni, w które jem, jem tak jak każdy inny człowiek. I to mi bardzo służy, muszę wam powiedzieć. A służy mi to na kilku płaszczyznach. I to jest, myślę, że wielkość tej diety, którą stosuję. Po pierwsze, służy mi to na płaszczyźnie zdrowotnej. Jest to wręcz cudotwórcze działanie autofagii. Szczególnie po piątku, kiedy od piątkowego wieczoru do poniedziałkowego południa nic nie jem. Wtedy autofagia jest na najwyższych obrotach i to się czuje, to się widzi, to się czuje. To jest niesamowite, takie wręcz namacalne doznanie czegoś zdrowotnego. Po drugie, bardzo korzystny wpływ na psychikę. Fantastyczne poczucie niezależności, wolności od programu, niemalże zegarowego programu jedzenia, jaki mamy w społeczeństwie. Wolność od tego jest też czymś wyzwalającym. Masło maślane jest czymś takim, takie odpuszczenie czujesz, że coś od ciebie odpada, coś zbytecznego. Po trzecie, korzyść estetyczna.
<laughs> Bo facet po 35 roku życia, to tak jak Stachura mówił, brzuchatość bierze nad facetem górę, jeżeli nic z tym nie robi. A taka dieta myślę, że bardzo służy pod tym względem, bo widzę, choć niektórzy mówią, że jestem za chudy, ale to nieprawda. To widzę, że jestem w stanie tą dietą bardzo, bardzo mieć wpływ na to, jak wyglądam po prostu. No i po czwarte, myślę, że korzyść oczywiście materialna, korzyść finansowa, mniej zużywania kasy na jedzenie, mniej zużywania wody na mycie naczyń. A teraz nawet pomyślałem o korzyści dla środowiska, nie? No i tak to wygląda. Z jednej strony rzecz bardzo prosta. Jeść tylko 3 dni w tygodniu, bez żadnych wielkich wyrzeczeń, ale jednak trzeba mieć to silne postanowienie. Bo to wszystko jest w głowie. O, psychika. Powiem wam teraz o niesamowitej obserwacji, jaką poczyniłem dzięki tej diecie. Dzięki tej diecie i dzięki książkom Joachima Werdina, dodam gwoli sprawiedliwości. Mianowicie chodzi mi o uczucie sytości. Praktykując z mizernym, co prawda skutkiem, bo sporadycznie, ale praktykując świadome jedzenie, świadome żucie każdego kęsa, zauważyłem coś, co jest mega, mega <laughs> wyzwalające. Skupcie się proszę, kurczę, bo to jest, to odkrycie mnie bardzo cieszy. Chcę powiedzieć, że uczucie sytości nie zależy od ilości zjedzonego pożywienia. Uczucie sytości zależy od długości jedzenia. Autentycznie. To brzmi może jak jakaś herezja, ale zauważyłem, że naprawdę, zauważyłem, że jedząc rano 3 małe kanapeczki, każdą z nich pogryzając tym trybem świadomym, mniej więcej od 10 do 15 minut, co wychodzi na zjedzenie 3 kanapek, powiedzmy 45 minut, to jestem takim świadomym, powolnym żuciem, jedzeniem tych 3 malutkich kanapeczek bardzo się nasycić. A dla porównania i nie jedząc świadomie, <laughs> jestem w stanie zjeść 1,5 bochenka chleba dziennie. Bez problemu.
No także to jedzenie, nie jedzenie to jest sprawa głównie psychiki. Coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że tak jak żyję te 35 lat, to najprawdopodobniej nigdy nie zdarzyło mi się poznać, co to jest głód. A to, co zawsze nazywałem głodem, to było po prostu automatyczne wołanie programu pod tytułem jedz, bo inaczej nie można. Ale potrzeba jednak do tej diety, która jest tak prosta, jakiejś tam dawki samozaparcia i woli zmiany. Cała reszta to jest... Cała reszta, cała ta teoria o godzinach jedzenia po tej godzinie, od tej godziny, to jest w mojej opinii jakieś samooszukiwanie się i szukanie jakichś kompromisów z samym sobą. Takie cuda. Rzecz prosta. Chcesz schudnąć, nie jesz w określone dni w tygodniu i po sprawie. Ja tutaj oczywiście nie radzę, nic nie zalecam, tylko dzielę się wami z obserwacjami tego, co na sobie sprawdzam. I to jest chyba, myślę, że taka trochę wydłużona, ale odpowiedź na pytanie, jeżeli chodzi o to, jak wygląda moja dieta, mój post. Co tam było drugie w kolejce? No te moje obserwacje, tam polityka, tak? Nawet nie polityka, tylko jakieś tam moje społeczne zapatrywania. I wiecie co? Takie chodzi mi ostatnio, jak patrzę na to wszystko z niemałym zgorszeniem. Nigdy się nie zgodzę na twierdzenie, że człowiek jest istotą stadną. Nigdy się na to nie zgodzę i tak naprawdę nigdy się na to nie godziłem, tylko jeżeli wiem, że przyszedłem na świat jako istota bez początku i bez końca, jeżeli wiem, że jestem częścią czegoś nieśmiertelnego, co tylko chwilowo przyjmuje formę, a wiem to. Wiem to. Jeżeli takie mam wewnętrzne przekonanie, to nie mogę się zgodzić na takie twierdzenie, że moje życie tutaj, moje decyzje, moje warunki, możliwości mogą być zależne od ogółu ludzkości, mogą być zależne od rasy, są zależne od narodu, od społeczeństwa, od rodziny, czy w ogóle są zależne od drugiej osoby. Po prostu muszę to z siebie wyrzucić. Według mnie, jeżeli ktoś patrzy na życie w sposób, nazwijmy to tak oględnie, duchowy czy religijny, to nie może wchodzić w takie ramy. Społeczeństwo według mnie jest, jak to powiedzieć, przydatnym narzędziem w ewolucji ludzkości, ale nie jest niczym, co mogłoby wiązać mnie na poziomie rdzenia mojej istoty.
Dobra. Teraz już może stonuję, bo mnie ponosi, ale chcę powiedzieć po prostu, że widzę w społeczeństwie za dużo polityki i nie ma na to zgody jakiejś takiej istotnej części mojego wnętrza, czegoś totalnie we mnie pierwotnego. A widzę, że polityka jest już niemalże w każdym aspekcie życia ogółu ludzi. I ludzie zupełnie bezwiednie przejmują kalki myślowe z telewizji. Totalnie bezwiednie przejmują i myślą, że to oni chcą tego, czego chcą, że to oni wybierają to, co wybierają i że to oni decydują, kiedy podejmują decyzję, a to nie jest tak. Kurczę, to nie jest tak. To jest zwykła, bezwolna pogoń za tym, co bezpieczne. Za tym, co bezpiecznie myśleć, za tym, co bezpiecznie mówić, za tym, co bezpiecznie wybierać i bezwolna pogoń za tym, niestety, ale bezwolna pogoń za tym, kim bezpiecznie być. Z tym, że kurczę, dla kogo bezpiecznie? Przecież nie dla nas. Przecież nie dla tych otumanionych telewizją i mediami ludzi. Bo ten konformizm społeczny. Przecież widzimy to na przykładach Zachodu, na przykładach historycznych. Spycha ten konformizm całe społeczeństwa do zderzenia ze ścianą. Po prostu chcę powiedzieć, że ludzie tak sformatowani, jak przed chwilą powiedziałem, tak bezwolnie patrzący na to, co każdy powtarza. A powtarza, bo w przekaźnikach to powtarzają. I tak ociosany człowiek z indywidualności jest przecież największym wrogiem ludzkości, paradoksalnie, nie? I właśnie to mnie tak męczy, bo do tego prowadzi wszelka polityka. Do zredukowania człowieka do głoszenia bezpłciowych komunałów. Przecież ci ludzie, ja nie wiem, czy oni wierzą w to, co głoszą. Dzisiaj w ogóle w przestrzeni publicznej nie ma miejsca na różnice, na zadawanie pytań, na krytycyzm, na oryginalność, na naturalność. Nie ma miejsca, bo te wszystkie rzeczy wymagają wolności, a wolność <laughs> wymaga odpowiedzialności, a no, odpowiedzialność, wiadomo, wymaga odwagi, a to wszystko jest możliwe tylko przecież na gruncie prawdy.
Naturalność, wolność, odpowiedzialność, odwaga. To jest wszystko, to wszystko wyrasta z prawdy, nie? I dlatego powiedziałem na początku, że nie ma mojej zgody na twierdzenie, że człowiek jest istotą stadną. Bo prawda, właśnie prawda, która jest chyba jedynym już ratunkiem społeczeństw, ta właśnie prawda nigdy nie chodzi w stadzie. Ludzie, którzy zbliżają się do, ogólnie mówiąc, prawdy, zawsze są w tym stadzie tępieni. No, mało nam przykładów. Taka emocja we mnie siedziała. <laughs> Może było to słychać. Tak mnie ponosi, jak gadam o takich rzeczach. Myślę, że jest to związane z tym czasem, z wyborami w Polsce i w ogóle. Jakoś mierzi mnie to. Czuję, że mi to umniejsza takie zaangażowanie większości ludzi tym widowiskiem, bo przecież my powinniśmy zadawać zupełnie inne pytania. No to jest taki temat, że tak mnie to nakręca. Z jednej strony nakręca mnie to do gadania, a z drugiej strony szybko mnie zaczyna brzydzić i drażnić, więc teraz czuję takie coś, że powiedziałem, powiedziałem i już, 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 już starczy. No to powiedziałem trochę o kanale, trochę o swoim sposobie jedzenia, w odpowiedzi na komentarz trochę o tym, co mnie dotyka w polityce ogólnie. To teraz może powiem o planach przyszłych, ale to zaraz, <laughs> bo zaczerpnę tego, co niesie z sobą przyroda i wiosenny czas. A jako że mnie móżdżek uniósł, to muszę się troszkę uspokoić. Co jakiś czas wieje lekki wiatr. I ten wiaterek przywiewa przecudny zapach lilaków, które może 2 dni temu zakwitły, a jest to <laughs> wspaniały zapach. Właśnie niesie z sobą ten zapach, taką kwintesencję wiosny, zawsze mi się kojarzy z tym najlepszym czasem. Zupełnie jakby się łykało, wiecie, te kolory i wszystko to, co leczy człowieka, jakby się wchłaniało w siebie wraz z tym podmuchem wiatru. O, jak to koi człowieka. Zawsze mnie to nastraja. Nastraja też do takich przemyśleń odżywczych. O, i tutaj zrobię taką śliczną pętelkę. Pętelkę jak nowalijka. Nawiążę do tego, czego zacząłem. A zacząłem od powrócenia do żywych, jak pamiętam.
Tak, nagrałem te zalegające od lat materiały, mam tu na myśli cały 12-zeszytowy rocznik miesięcznika Wiedza Duchowa i nagrałem wreszcie po 4 latach kronikę Helmolda. No a wiecie, że jak czegoś nie skończę, to ani rusz z nowymi projektami, więc nagrałem i można coś zaczynać. A to wracanie do żywych to nie tylko nagrywanie tego, co aktualne, ale też, by tak rzec, obrazowanie tego, co aktualne, a właściwie tego, co aktualnie się dzieje, bo mam zamiar wreszcie po latach wrócić. Wiecie, wrócić do nagrań z kamery, do nagrań z różnych czynności, do nagrań z podróży, do nagrań ze spotkań. Nagrywać teksty też będę, ale już w mniejszym stopniu. Chcę czegoś żywszego, czegoś bardziej ze mną związanego. No i tak bym to ujął. Zaraz idę trochę porobić na działce, bo dużo roboty w Wartygaju, w ogóle z drewnem. A że się zbliżają święta, to nie chcę hałasować tutaj ogólnie, bo sam nie lubię, kiedy w jakieś wolne dni czy święta ludzie hałasują. Nawet jak oni hałasują, to ja nie lubię tego, no po prostu. To tyle chyba. Pozdrawiam Was serdecznie i jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Zaczynamy coś nowego na kanale. Trzymajcie się i do następnego. Może do zobaczenia wreszcie. Cześć.